Witam Państwa, ja jestem Piro, a to rozpakowanie paczki, która właśnie do mnie przyszła. Wewnątrz powinna się znajdować książkowa wersja fanfika Past Sins. A więc zabierzmy się do rozpakowania. Spróbujmy to jakoś delikatnie zrobić, żeby nie zniszczyć książki w środku. I tak oto książka prezentuje się z przodu, tak z tyłu. Taka dość minimalistyczna, ale mi się nawet podoba taki styl. Hmm. A to ci niespodzianka. Okładka jest na odwrót z tekstem. No, przyznam, że nie jestem z książki zbyt zadowolony. Ciekaw jestem, czy wszystkie tak zostały wydrukowane, czy tylko mój egzemplarz. No, przyznam, że naprawdę słabo. A więc to by było na tyle. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia następnym razem.